Sport w Kielcach. Dla nas liczy się każdy punkt.
Dzień dobry, cześć, Damian Wysocki. Witamy w studiu portalu w Kielcach Info ze sportem po wakacyjnej przerwie. Będziemy częściej tutaj rozmawiać o tym, co dzieje się na naszym lokalnym podwórku. Dzisiaj porozmawiamy o Koronie Kielce, za którą 7 kolejek PKO BP Ekstraklasy i takie dosyć burzliwe tygodnie. O tym wszystkim porozmawiam z trenerem Jackiem Zielińskim. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, 4 kolejki, jakie wrażenia z pracy w Kielcach, co się udało zrobić, czego być może zabrakło w tych meczach? Jest trener zadowolony z tego okresu po przejęciu sterów w Koronie?
Znaczy, no taki był to trochę szalony, szybki okres, bo błyskawicznie zdecydowałem się na pracę w Kielcach. Nie było czasu praktycznie żadnego na przygotowanie do meczu z Cracovią. Wzięliśmy ten mecz, można powiedzieć, z biegu. Z tym, że Cracovia była w tym meczu lepsza, więc tu nie ma co gdybać i dorabiać ideologii. Później już zaczęliśmy w miarę sobie układać to, co chcemy. Przeszliśmy na trójkę obrońców, zmieniliśmy trochę system. <clears throat> Przepraszam, i zaczyna to coraz lepiej wyglądać. Natomiast no, wszyscy będą oceniać i tak Koronę przez pryzmat zdobytych punktów. Tych mamy na razie mało. Natomiast myślę, że ten dorobek mógł być lepszy. Oczywiście biorę pod uwagę mecz ze Śląskiem, bo myśmy go powinni wygrać i szkoda tych straconych punktów. Ale generalnie wyszliśmy z tej strefy spadkowej, przynajmniej na chwilę. Wygląda coraz lepiej gra drużyny, coraz lepiej automatyzmy chodzą. Więc ja jestem zadowolony, cieszę się z podejścia chłopaków. Zespół jest bardzo zaangażowany, chętny do pracy. Myślę, że jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa.
Trener przyszedł do klubu w takim nietypowym terminie, no bo rzadko się zdarza, aby po dwóch kolejkach następowała zmiana na stanowisku trenera. Trzecia kolejka rozegrana pod wodzą dotychczasowego asystenta Kamila Kuzery. To jest jakiś problem dla trenera, bo tak naprawdę ciężko było jeszcze dostrzec to, co być może w drużynie nie funkcjonowało, bo to nie był taki typowy kryzys, gdzie już po prostu następuje ta zmiana trenera i następuje ten efekt nowej miotły. Czy tutaj ciężej właśnie było wyhaczyć to, co w drużynie nie funkcjonowało?
No nie miałem wpływu na to, jak to się wszystko potoczyło. Fakt, że stało się to bardzo szybko i to jest taka sytuacja też, która pierwszy raz się z czymś takim spotykam w swojej karierze trenerskiej. No ale w związku z tym, że podjąłem się <clears throat> pracy, więc nie ma co szukać alibi, że mało czasu i tak dalej, i tak dalej. Trzeba było szybko, może nawet czasami za szybko poznawać ten zespół. Pewne rzeczy, wiadomo, gdzieś tam już sobie dostrzegłem, ale No był taki, można powiedzieć, przyspieszony kurs dowodzenia zespołem. Ja myślę, że czas pracuje dla nas. Ta przerwa na reprezentację dobrze spożytkowana. Pracujemy sobie w ciszy, w spokoju. Do tego nam doszło paru młodych chłopaków, którzy z nami trenują. Myślę, że w ciągu miesiąca to wszystko będzie wyglądało już coraz lepiej.
Szybko trener wprowadził swoje zmiany, czyli to ustawienie trójką obrońców. Już na pierwszej konferencji prasowej powiedział pan, że tak naprawdę to może mówić o systemie, ale trzeba go odpowiednio dostosować do wykonawców i Korona ma odpowiednich wykonawców do tego, aby grać systemem 3-5-2 albo być może takim z różnymi ustawieniami, jeśli chodzi o ofensywę, czyli na przykład przejść na 3-4-3, ale ta trójka bazowa z tyłu to będzie to, co Koronę będzie charakteryzowało w kolejnych tygodniach pod wodzą Jacka Zielińskiego?
To znaczy, no, ja bym to trochę nazwał inaczej, nie będzie trójka bazowa, będzie piątka bazowa, będziemy mieli w defensywie ustawieni piątką zawodników. Natomiast ja musiałem się na początku przyjrzeć chłopakom, dotknąć niektórych, chciałem zobaczyć też, no bo nie miałem żadnego poglądu na Restę, żeby go zobaczyć w normalnym meczu ligowym. Zagrał w Śląsku, wyglądało to dobrze, wtedy mogę sobie pozwolić już na pewne jakieś tam swoje decyzje i roszady. Myślę, że to jest dobry system dla Korony, bo raz, że uwypukla nam mocne strony naszych wahadłowych chłopaków. Mamy czterech takich zawodników, Matuszewski, Pięczek, Zwoźny, Długosz, którzy potrafią grać w tym systemie. Do tego trzech fajnych, kreatywnych, czy tam nawet czterech, bo do tego dochodzi przez Szuma, Nagamatsu, kreatywnych pomocników, dwóch napastników. Słabiej ostatnio wyglądali nasi skrzydłowi, dlatego trochę to zmieniliśmy, ale generalnie myślę w tym systemie i oni się odnajdą może na trochę innych pozycjach. Myślę, że to jest dobry system dla Korony, ale trzeba go cały czas doskonalić. Tu by się jeszcze przydał jeden środkowy obrońca, no bo ta rywalizacja musi trwać. No ale z drugiej strony na chwilę obecną jesteśmy praktycznie bez urazów. Ja mówię o tej grupie, która od początku trenuje. Jesteśmy bez urazów. Powinno być dobrze.
Jeśli chodzi o stopera, wiem, że kończy się okienko transferowe i wiem, że trwają rozmowy i trener liczy, że one się zakończą sukcesem. Gdzieś coś być może już wie, na jakim to jest stopniu zaawansowania?
Trudno powiedzieć, bo rozmawialiśmy z dwoma no, naprawdę wysokiej klasy środkowymi obrońcami, no ale z różnych względów to nie wypaliło, więc okienko jeszcze trwa, natomiast ja nie jestem zwolennikiem ściągania zawodników po to, żeby odfajkować to, że został zrobiony transfer, który powiedzmy chciał trener. Nie, tu musi przyjść ktoś, kto da jakość, kto da poprawę rywalizacji w defensywie. Na chwilę obecną takiego zawodnika nie ma. Ja nie mam zamiaru ściągać przypadkowych ludzi po to, żeby tylko obciążali listę płac w Koronie. Jeśli coś się wydarzy, będzie jakiś konkret, na pewno nie omieszkamy po takiego zawodnika sięgnąć. Jeśli nie będzie konkretnego zawodnika, a będzie proponowany ktoś, powiedzmy, kto nie grał rok, półtora roku w piłkę, mnie takie rzeczy nie interesują.
Ale wzmocnieniem Korony powinien być Dominik Zator, o ile te względy zdrowotne będą już unormowane. On wraca powoli do treningów. Dominikowi życzymy dużo zdrowia i pewnie w tym systemie on będzie rozpatrywany jako pół prawy stoper. Tak grał w Kanadzie, tak grał w reprezentacji, a w Koronie był gdzieś tak z konieczności wykorzystywany na prawej obronie.
Dominik jest zawodnikiem bardzo uniwersalnym, może grać na środku obrony, może grać na półprawym, powiedzmy, środkowym obrońcy, może grać też na wahadle, bo to też uważam jest bardzo dobra dla niego pozycja z jego parametrami motorycznymi, wydolnościowymi. Natomiast no jest już w końcowej fazie takiego, bym powiedział, wejścia w normalny trening z grupą, w większości zajęć uczestniczy, jeszcze nie przepaliliśmy go, bym powiedział, w takiej konkretnej gierce, ale myślę, że ten piątek, gdzie gramy z Niecieczą, jeszcze jest za wcześnie na to. Za tydzień rezerwy nasze grają taki ważny mecz z Siarką Tarnobrzeg. Myślę, że to będzie okazja dobra, żeby Dominik spróbował swych sił już w większym wymiarze czasowym.
Bardzo dobre wejście do zespołu zaliczył Paul Resta. Wiele osób sporo o nim mówiło, niekoniecznie dobrze. Okazało się, że to jest naprawdę zawodnik bardzo inteligentny, który imponuje tak jakby przewidywaniem tego, co się może wydarzyć, ale też dosyć pewnie wyprowadza piłkę. Nie ma w tym ryzyka, ale to jest akurat chyba zaleta, że po prostu piłek nie traci. Jest takim dobrym spoiwem tej defensywy. Trener się nie wahał postawić właśnie na niego.
Znaczy nie, ja go widziałem w treningu i jakichś tam obaw nie miałem. Po pierwsze, chłopak szkolony w Hiszpanii, naprawdę dobrze zaawansowany technicznie, widać, że wie, o co chodzi w piłce. Natomiast te takie opinie wcześniej o nim być może no, na pewno krzywdzące, bo często się ocenia zawodnika, nie widząc go w ogóle, idzie opinia jakaś obiegowa o danym piłkarzu i to się później powiela, powiela i czasami się mu robi krzywdę, więc myślę, że Paul zareagował tak, jak potrzeba. Dał dobry sygnał trenerowi, trener na niego postawił. Paul w trzech meczach zaprezentował się z naprawdę dobrej strony i oby tak dalej. Natomiast wiadomo, on jest w nowym środowisku, on dopiero wchodzi do gry, jemu się jeszcze będą zdarzały słabsze występy, ale my musimy też być w stosunku do niego cierpliwi, bo z niego może być materiał na fajnego środkowego obrońcę.
Trener już na pierwszej konferencji prasowej zaznaczył, że nie lubi indywidualnie oceniać poszczególnych zawodników, ale na początku sezonu z bardzo dobrej strony pokazuje się Hubert Zwoźny, który wskoczył do składu i na razie mało wskazuje, aby zamierzał go oddawać. I to też jest takie nieoczywiste trochę Wzmocnienie Korony, bo pewnie gdyby zdrowy był Dominik Zator, to nie wiadomo, czy Hubert dostałby szansę. On z każdym meczem stara się być coraz lepszy i z Puszczą Niepołomice na tym wahadle dołożył też wiele pozytywnych aspektów ofensywnych.
No i tak się czasami kreują fajne kariery piłkarskie. Chłopak stąd, fajnie, że chłopak stąd dostał szansę i ją wykorzystuje. Bardzo chce grać, bardzo chce się starać, poprawiać swoje umiejętności, to jest bardzo ważne. Natomiast no, też chciałbym, żebyśmy spokojnie do tego podeszli, tego Huberta nie zagłaskali, bo na razie ochy i achy, ale przed nami jeszcze na pewno ciężkie momenty, więc to też będzie ważne, jak będziemy reagować właśnie w tych ciężkich momentach, więc ja się bardzo cieszę, że tu mam możliwość manewru, bo jest Hubert, jest Wiktor Długosz, to samo z drugiej strony. Ważne, że ci chłopcy rozwijają się tak jak trzeba, robią to, co się do nich mówi, słuchają. No i jeśli tak dalej będzie, to myślę, że z tej mąki będziemy mieli fajny chleb.
Te dotychczasowe mecze pokazywały ustabilizowanie takiej sytuacji w defensywie, bo Korona grała pewnie, raczej rywale nie stwarzali aż tak klarownych sytuacji, aby mówić, że w którymś z tych meczów ktoś był lepszy. Więc jak teraz w tej przerwie reprezentacyjnej poprawić ofensywę, no bo tutaj jednak te mechanizmy jeszcze tak dobrze nie zaczęły działać w tym systemie, chociaż współpraca Szykawki z Dalmau była już widoczna, jeśli grali obok siebie w poprzednim sezonie, więc to też powinno chyba na plus Koronie wyjść, że oni będą występować obok siebie.
Ja bym tak jeszcze nie gloryfikował tego naszej gry w defensywie, że to jest wszystko tak pięknie, bo zdarzają się błędy, ale już nawet w meczu z Cracovią, który no, przegraliśmy, co by nie mówić zasłużenie, Cracovia sobie wielu sytuacji nie stworzyła, taka jest prawda. Natomiast no, po naszych takich dwóch wielbłądach strzelili bramki, byli na tyle klasowym zespołem, że to dowieźli do końca. W pozostałych tych meczach rzeczywiście wygląda to coraz lepiej, ale tu też jest duże pole jeszcze manewru. Natomiast jeśli o ofensywę, rzeczywiście Szykawka dobrze się rozumie z Dalmau, fajnie to wszystko wygląda, natomiast akurat w tej przerwie na reprezentację trudno jest mówić o szlifowaniu czegoś, bo Szykawka wyjechał na zgrupowanie reprezentacji Białorusi, Adrian jest chory, nie trenuje, więc na chwilę obecną szlifujemy inne ustawienie w innym zestawie personalnym.
Ale to chyba też będzie jakaś taka okazja, aby ewentualnie zmienników, gdyby coś się przydarzyło, kartki, być może jakiś uraz zastosować.
Nie no, oczywiście, no, po to jest przerwa na kadrę i
I pytanie właśnie mam takie, czy Mariusz Fornalczyk albo Dawid Błanik będą grali w roli takich dziewiątek, dziesiątek zawodników właśnie w tej pierwszej linii teraz w tym systemie.
no, jest taka możliwość też, natomiast no wiadomo, Mariusz Fornalczyk też jest na zgrupowaniu kadry.
Błaniu trenuje, jego można wykorzystać w różnych pozycjach, bo przecież w meczu ze Stalą Mielec wchodził na ósemkę i strzelił zwycięską bramkę, może grać na skrzydle, dysponuje dobrym uderzeniem, czyli generalnie też tak bliżej środka boiska granie będzie mu przeszkadzać. Jest wiele sposobów na to, pomalutku będziemy sobie szlifować każdy z nich.
A stałe fragmenty gry, bo ich było sporo, nawet w ostatnim meczu z Puszczą w Krakowie, a tego zagrożenia takiego realnego dalej mało, a wykonawcy chyba są, bo Pedro Nuno w poprzednich klubach ze stojącej piłki bardzo dobrze dośrodkowywał. Dawid Błanik w poprzednim sezonie też całkiem nieźle, jest Marcel Pięczek z dobrze ułożoną lewą nogą, a wiemy, że te stałe fragmenty przesądzają często o losach meczów, ale też nawet i o tym, kto się utrzyma w lidze.
No, oczywiście, że to jest ważna rzecz. My cały czas pracujemy nad tymi stałymi fragmentami gry. Mamy ludzi, którzy dysponują dobrym serwisem, to znaczy dobrym podaniem, czyli tak jak pan mówił, Pedro Nuno, Błanik, jest Matuszewski, jest Pięczek. Natomiast no jeszcze to nie funkcjonuje tak jak trzeba. Są już takie momenty, rzeczywiście jesteśmy już blisko tego takiego wariantu, który wychodzi, no ale jeszcze nad tym musimy popracować. Ja myślę, że będziemy owoce tego zbierać w trakcie rundy.
Panie trenerze, to już ostatnie pytanie. Ocenił pan potencjał tego zespołu? Koronę stać na pewne utrzymanie w lidze, czy być może na coś więcej? Co będzie właśnie najważniejsze w tych kolejnych tygodniach? No bo po początku sezonu powiemy, że Korona znów czeka walka do samego końca, ale czy trener uważa, że z tą grupą osób będzie mógł pewnie utrzymać ten zespół w elicie?
Ja uważam, że dysponujemy naprawdę fajnym zespołem. Grupa ludzi, którzy chcą pracować, chcą być lepszymi, chcą poprawiać się. Przecież my też nie chcemy do końca obgryzać paznokci z nerwów i drżeć o to, czy Korona się utrzyma do ostatniej kolejki w lidze. Postawiliśmy sobie cel, zadanie, że chcemy zdecydowanie lepiej zagrać niż w poprzednim sezonie, być na wyższym miejscu w tabeli, natomiast do czego to wszystko wystarczy, trudno powiedzieć. Na chwilę obecną jesteśmy, powiedzmy, ambitną drużyną i nie mówimy o tym, że cel numer jeden jest utrzymanie, chcemy pójść wyżej w tabeli. Natomiast do czego nas to doprowadzi, teraz jeszcze nie powiem.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Trener Jacek Zieliński, szkoleniowiec Korony Kielce.
Dziękuję.
Żółto-czerwoni w piątek rozegrają sparing w Niecieczy z liderem Betclic pierwszej ligi Bruk-Betem Termaliką Nieciecza. A po przerwie reprezentacyjnej w niedzielę 15 września na Exbud Arenie, bo tak od środy nazywa się obiekt przy ulicy Ściegiennego, podejmą Zagłębie Lubin i na ten mecz już wszystkich kibiców zapraszamy. Damian Wysocki, do zobaczenia, do usłyszenia.
Sport w Kielcach. Dla nas liczy się każdy punkt.